Będzie na miniaturkę. Ja pierdolę. Pa$jonat, kończysz się. Halo, halo, dzień dobry ludziska, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Pa$jonat, witam was pośrodku niczego. Tak, jesteśmy w lesie, ludziska, wybrałem was na wirtualną podróż w las. Jak pewnie wiecie po tytule, jak pewnie widzicie po tytule, nowa historia. Nowa historia mnie, nowa historia kanału, nowy początek. Osobowość ta sama, czyli typowy skurwysyn łasy na hajs. Nie no, no dobra, kogo ja będę oszukiwał? Kogo jak kogo? Ludziska, witam was serdecznie w pierwszym vlogu na kanale Pa$jonat. Chciałbym się z wami podzielić w tym materiale na temat tego, dlaczego kanał Weiser został zamknięty, ponieważ w filmie, gdzie się z wami pożegnałem, no nie powiedziałem wam wszystkiego. Nie powiedziałem wam wszystkiego, nie powiedziałem wam, o co chodzi w ogóle, ponieważ nie chciało mi się tam za bardzo rozgadywać na ten temat. Tak, nie chciało mi się tam za bardzo rozgadywać na ten temat. A myślę, że jest to główny, główna sytuacja, która mnie zdemotywowała do nagrywania na kanale Weiser. Jak dobrze wiecie, kanał był głównie znany z Mount and Blade'a. Najpierw był Mount and Blade Warband, potem był Mount and Blade Bannerlord. Ten kanał jest znany z Mount and Blade'a. Kiedy nagrywałem jakąkolwiek inną serię, czy to seria z jakiejkolwiek gry, czy jakiś vlog, jak próbowałem tam kilka vlogów nagrać, to odzew był bardzo mizerny. Te materiały wyświetleniowo, pod względem łapek, nie przebijały się tak dobrze, tak jak to było w przypadku Mount and Blade'a. No i zawsze, kiedy coś nagrywałem innego niż Mount and Blade, to te wyświetlenia były znikome. Były bardzo, ale to bardzo znikome. Zawsze się ludzie mnie pytali, kiedy Mount and Blade Warband, kiedy Bannerlord, kiedy jakaś modyfikacja z Mount and Blade'a, a ja po prostu nie miałem ochoty. Nie miałem ochoty się bawić w Mount and Blade'a, ponieważ mnie znudziło. A ja jestem takim człowiekiem, że jak mnie coś nudzi, mam coś robić na siłę, to ja wolę iść na siłownię, jak mam się siłować. Nie chcę na siłę nagrywać jakiegoś, jakiejś serii z Mount and Blade'a. No i po prostu to było męczące dla mnie, że mam osiem tysięcy subów, a wyświetlenia z jakiejkolwiek innej gry niż Mount and Blade to było sto wyświetleń. No, przy dobrych wiatrach trzysta czterysta. Ale to i tak jest bardzo mało. Na kanał, gdzie jest osiem tysięcy subów, to to wyniki są naprawdę bardzo znikome. To tak głównie mnie odrzuciło do wypalenia się, do, do nagrywania filmów z gier, no bo, no bo to chujowo wyglądało. Nie ma co ukrywać, to chujowo wyglądało, gdzie jest kanał, który ma osiem tysięcy subów i z tego po dwieście trzysta wyświetleń pod filmem. To pokazuje, jak bardzo dużo ludzi zostawiło puste subskrypcje, albo mnie tylko oglądało dla Mount and Blade'a. A ja nie chcę nagrywać Manty Blanty, znudziło mnie to. Dlatego z nowym kanałem będziemy robić również... O panie, ruiny! Zobaczcie, jak się pięknie złożyło. Z nowym kanałem, a propos ruin, będziemy nagrywać różnego rodzaju urban exploration, czyli właśnie miejsca porzucone przez ludzi, owiane różnymi legendami, nawiedzone, gdzie zostały dokonane morderstwa, samobójstwa. Będę robił te wyprawy sam w pojedynkę, więc myślę, że to jeszcze podniesie troszeczkę adrenalinę, jak i również, moi drodzy, uwypukli fajny klimacik to. A propos ruin, chodźmy zobaczyć, co tu jest. To jest jakiś w ogóle budynek, więc nawet nie wiem, co tu jest. Pewnie jakiegoś żula zaraz spotka. O kurwa. Ło, stary wstał! Prawie chłopak krzak zabił. O kuźwa, panie. Ale to jest dobra melanżownia. Synek.
A, zobaczcie na to. Melanże. Dobra, proszę się tu, panie drzewo, usunąć, bo tu teraz y, gwiazda wschodząca YouTube'a idzie. Ech. Ech. O, teraz to ja mogę nagrywać. No i tak właśnie o tym wam, ludziska, mówiłem, będziemy zaczynać z całkiem nowym contentem. Znaczy nowym, no nie nowym, no bo to jest oklepany content, no co ja wam powiem, to jest oklepany content jak najstarszy zawód świata. No bo będziemy robić urban explorationy różnego rodzaju po opuszczonych ruinach, opuszczonych budynkach, budynkach, które mają jakąś ze sobą przeszłość, historie, które były różne w tych budynkach, czyli jakieś samobójstwo, jakieś legendy krążące, tego typu content, połączony z grami również, ponieważ planuję jakieś fajne sobie dodatkowo robić wyzwania na tych Urban Explorationach z grami, bo mam Steam Decka, więc może jakieś dziwne challenge w grach, w nawiedzonych ruinach będę też nagrywał, mam troszeczkę różnego rodzaju pomysłów, które są do zrealizowania. Oczywiście nie poprzestanę na grach, tak, tylko że nie będzie Mount and Blade'a. Ja już wolę, powiem wam tak, mieć mały kanał, jednego suba, jedno wyświetlenie, ale to będzie moje, a nie, że będzie tyle pustych subów, co na kanale Weiser, więc to nie ma żadnego sensu. Więc raczej chyba nie będę chciał Mount and Blade'a nagrywać, żeby to się nie stało, co na kanale Weiser. Ale będą również właśnie gry, różnego rodzaju serie będą, będą również live streamy, drunk streamy będą, czyli wasza ulubiona rzecz, która była na kanale Weiser, moja też. A, a wiecie czemu? Donaty! <laughs> Ja pierdolę, co ja w ogóle robię? Kurwa, stoję po środku lasu, przed rozwaloną meliną, kable jeszcze są, nie pokradli kabli tutaj. A raz zabieramy mi. No więc szykujcie się na różnego rodzaju content z moim dziwnym humorem, z moim dziwnym nastawieniem, po eksploracjach, po grach, po drunk streamach i tak dalej. Również będę chciał się na tym kanale, co pewnie po tym vlogu już troszeczkę zobaczycie jakieś pierwsze kroki, pobawić montażem. Będę chciał bardziej nastawić też kanał na montaż, dużo więcej wycinek, żeby nie było E, A, O, U, U. No i w sumie, w sumie tyle, tak? Po prostu chcę się bawić, chcę zacząć od nowa, nie chcę czuć tej presji, co było na kanale Weiser. Rozpoczynamy od nowa, szykujemy się od nowa, nowy sprzęt jest, będzie kupowany na nowe serie. No i myślę, że będziemy się fajnie wspólnie bawić już bez żadnej presji, tak jak to było na kanale Weiser. Plan jest tak, na pewno nie zepsuć kanału, kanału brakiem regularności. Ponieważ kanał Weiser stracił bardzo dużo na zasięgach przez to, że nie było regularności. Ja mam taką specyficzną pracę, gdzie ciężko jest zadbać o regularność, ale będę nagrywał filmy na zapas, żeby to wszystko było zapchane i tak dalej. Pewno jeżeli chodzi o Urban Explorationy, to będzie rzadko na tym kanale, ponieważ to będzie wymagało dużych środków, ponieważ tak, będę musiał dojechać na, do miejsca, zanim dojadę, zanim szykuję sprzęt, no to będę musiał poczytać o tym miejscu, dowiedzieć się, dowiedzieć się o otoczeniu, czy tam czasem nie ma żadnych ćpunów, czy nikt mnie nie zabije nożem i tak dalej.
Wyposażyć się w jakieś tam niezbędne środki do samoobrony. No po prostu będę musiał przeprowadzić wcześniejszy wywiad e, przed takim miejscem, zanim będę eksplorował. Tym bardziej, że ja będę w pojedynkę to robił, no nie? Więc to też nie jest taki hop siup. Często obiekty też takie porzucone mogą być pilnowane, bo to są najczęściej obiekty w rękach prywatnych, gdzie mogą być jakieś psy, gdzie może być jakaś ochrona, a jak będzie jakaś ochrona, to ja będę musiał się skradać jak debil po, po krzakach, żeby mnie zobaczyli. Zapewne urban exloration, no to to będzie rzadko, no może dwa filmy na miesiąc, może to maks, bo to będzie wymagać dużych środków. Na pewno w okresie wakacyjnym będzie może troszeczkę więcej takich filmów, no bo będzie ładna pogoda, nie? Teraz mamy wczesną wiosnę, to jeszcze pogoda jest taka różna, tak? Trzeba się ubierać na cebulkę i tak dalej. Tyle. Będzie też dużo więcej vlogów na tym kanale. Kanał Pa$jonat już nie będzie stricte kanałem gamingowym jak Weiser. Kanał Pa$jonat będzie otwarty na więcej rzeczy, to wam mogę zagwarantować. A jeszcze zanim skończymy tego vloga, to zabiorę was w jedno miejsce, gdzie wam zaproponuję specjal pewien, ale nie za darmo, zdacie mnie, nie za darmo. Dobra ludziska, idziemy wąwozami. Zaraz wam pokażę w tym vlogu, bo to taki będzie vlog pierwszy ogólnikowy, gdzie pierdolę o głupotach, o kocopołach. Jak padłem na bardzo taki fajny pomysł. Słyszę niepokojące dźwięki, zaraz ktoś mnie zamorduje. Ponieważ tu, jak możecie zobaczyć, jest wąwóz taki. Tam jest taki wąwóz. Ja już tu wcześniej byłem. Ja już tu wcześniej byłem. To jest bardzo dobry zasięg z, z internetem ogólnie. Tu są maksymalne kreski L T E, to jest na górze, więc tu jest zajebisty zasięg i zajebisty internet. Dlatego też pomyślałem, że zrobimy specjal. Nie wiem, czy wam się taki specjal spodoba. Na pewno nie będzie to specjal na tysiąc subów, bo to ja muszę psychiki nabrać, żeby się odważyć coś takiego zrobić. Ale na pięć tysięcy subów myślę, że mogę to zrobić. A bo zanim wbiję pięć tysięcy subów, to ja już się nastawię odpowiednio psychicznie za pomocą zwiedzania onych nawiedzonych budowli. Więc ja już będę wtedy mniej strachliwa dupa, że tak powiem. Ale na pięć tysięcy subów pomyślałem, że spędzimy w tym miejscu noc, robiąc live'a. Ponieważ mam kilka powerbanków takich zajebistych, mam głośniki na Bluetooth, więc by można było sparować z tym telefonem i donaty by były głośne. I tutaj za mną, jak widzicie ten wąwóz, to ten wąwóz prowadzi do pewnej fajnych widoków pewnych. Pomyślałem, że można by było tu w nocy rozbić obóz, kupić namiot, rozpalić ognisko, zrobić zajebistego klimatycznego live'a w pojedynkę, gdzie byśmy nasłuchiwali różnych dźwięków. Nie jest to miejsce często uczęszczane przez ludzi, chociaż jak możecie zobaczyć, tutaj ognisko już było rozpalane. Ale zobaczcie na to. Patrzcie. Widzicie to, ludziska, to jest krater, a raczej kamieniołom. Tutaj był kamień wydobywany. Krąży historia, że jest tu zatopiony czołg. Ile w tym prawdy, nie wiem, ale ponoć jest tu zatopiony czołg. Tam, jak możecie zobaczyć, tam jest skała, która była właśnie wydobywana. No i tak pomyślałem, żebyśmy tutaj na przykład, no nie wiem, no wiecie, Tutaj bym nie chciał namiotu rozkładać. Tu bym nie chciał namiotu rozkładać, no bo pewnie jakieś piwko bym se kupił i bym nie chciał się stoczyć tam na dół w nocy. No ale na przykład, patrzcie, tutaj sobie pierdyknąć namiocik zajebisty, FIFA La Fond. Tutaj by była gdzieś kamerka. O, tutaj. O, tu palimy sobie ognisko, pieczemy sobie kiełbaski i leci zajebista transmisja na żywo z donatami. Tak jest. Ale to wiecie, to na pięć tysięcy subów. No taki obraz mi się zrodził w głowie. No chciałbym na tym kanale troszeczkę właśnie mieć różnorodności, nie, nie tylko gry. Eksploracja, jakieś głupie pomysły, jakieś challenge, wyzwania, jakieś, nie wiem, wpierdalanie ostrych zupek. Tak, temat już jest przewałkowany na YouTubie, ale myślę, że mój humor czarny i nie tylko podczas takich challenge'y by się spodobał wam. Prawa do przemyślenia. Dobra, wariaty, trzymajta się. Do zobaczenia w kolejnych materiałach z gier, z vlogów, no i z urbexów za jakiś czas. Never.